Hejka kochani, dzisiaj Get Ready With Me wersja halloweenowa i szukałam jakiejś inspiracji właśnie na przebranie, na nasz bal halloweenowy, który organizujemy dla naszej Wiktorii. A musiał być to kostium w miarę spokojny, nie jakiś straszny, dlatego czemu nie przebrać się za samą Marilyn Monroe z kultowego filmu Słomiany Wdowiec. <laughs> Zawsze się chciałam za nią przebrać i sądzę, że troszkę mi się udało. Okej, no to zaczynamy. Zaczęłam wszystko od bazy, czyli od podkładu, którego używam na co dzień. On jest dość jasny, więc jego troszeczkę więcej dałam, no bo przecież Marilyn Monroe nie była wcale opalona. Nie wiem, czy wiecie, ale Marilyn Monroe używała, żeby jej twarz właśnie tak rozjaśnić, rozświetlić i żeby ona była taka pięknie błyszcząca, używała do tego celu maści hormonalnej. No i po takiej maści Marilyn Monroe miała brodę. <laughs> To były jasne włoski, które wyrosły jej właśnie na twarzy i producenci nawet radzili jej, aby usunęła te włosy, ale ona stwierdziła, że dzięki temu pięknie flesze, które odbijały się od jej skóry, jeszcze tą skórę jeszcze bardziej robiły taką właśnie rozświetloną i ładnie wyglądającą. I wtedy fotografowie nie musieli używać jakichś specjalnych do tego celu obiektywów. <laughs> To taka ciekawostka, którą wyczytałam. No jak widzicie, ja dalej się rozjaśniam, nadaję sobie tą delikatną właśnie poświatę, którą miała Marilyn Monroe na twarzy. Ja tutaj cały czas spoglądam na zdjęcie, które chciałam odzwierciedlić na swojej twarzy. No i teraz zajmiemy się oczami. Tutaj dałam na bazę taki bardzo jasny beżowy cień, który miałam z Inglota. I dałam go na całą właśnie powiekę ruchomą. Na łuczki dałam biały, po prostu zwykły biały cień, który jest matowy, też z Inglota.
I to jest właśnie taki typowy trik Marilyn Monroe, czyli biały cień i w załamaniach powiek, żeby zrobić taki jakby cień tej powieki, dałam ciemny brązowy cień <laughs> z paletki Naked. I później całość roztarłam, żeby nadać jakby, żeby te wszystkie kolory się ładnie ze sobą połączyły. Z takich ciekawostek jeszcze na temat Marilyn Monroe i jej makijażu, to mogę Wam tutaj powiedzieć, że właśnie Marilyn Monroe miała bardzo świetnych fachowców, jeżeli chodzi o makijaż. Oni ukrywali jej mankamenty, a wydobywali jej atuty, a nawet tych atutów jej dodawali. I to były takie sekrety jej makijażystów. Jak widzicie, tutaj też na dół dodałam tego brązowego cienia, żeby troszeczkę podkreślić oko. I jeszcze rozświetliłam tutaj kąciki. No i czym by był makijaż Marilyn Monroe, gdyby nie klasyczna kreska? Akurat tutaj w tym przypadku mojego makijażu ja zrobiłam bardzo cieniutką tą kreskę, bo akurat takie zdjęcie znalazłam i taki makijaż mi się spodobał. Jak wiecie, ta kreska u Marilyn Monroe była często różna, bo czasami była właśnie bardzo gruba albo właśnie bardzo cieniutka. No i teraz taki trik Marilyn Monroe, też taka ciekawostka. Ona dodawała sobie, jak widzicie, w kąciki oczu czerwoną kredkę, żeby nadać tym oczom jeszcze większą biel. Wtedy to powodowało, że to spojrzenie było takie bardziej takie rozświetlone i oczy wydawały się jeszcze większe. No i to jest trik już chyba Wam znany bardzo dobrze, czyli powiększamy sobie tutaj oko, bo Marilyn Monroe wcale nie miała takich dużych, ładnych oczu. Musiała tutaj troszeczkę oszukiwać. No i teraz wybieramy sobie rzęsy i powiem Wam szczerze, że wybrałam sobie rzęsy, które są tylko jakby, ich jest najwięcej ku końcowi. Najpierw pomalowałam swoje rzęsy swoim standardowym tuszem do rzęs, który używam na co dzień. I przykleiłam swoje rzęsy, jak widzicie, tylko na końcóweczki.
To nadało moim oczom takiej delikatności, takiej lekkości. No i teraz kolejny trik, który stosowała Marilyn Monroe, czyli troszeczkę czarnej kreski na dole i takiego jakby cienia od tych właśnie jej rzęs. Czyli kreseczkę też malujemy na górze, a i na dole. Na górze ta kreska, ona była razem zawsze z jej rzęsami. No i tutaj też kolejny trik, czyli pomiędzy tymi dwiema kreskami biała kredka nadawała takiego rozświetlenia i powiększenia tych oczu. Jeżeli chodzi o brwi Marilyn Monroe, to one były nawet właśnie w tym filmie, były takie bardzo ścięte, wręcz takie trójkątne. Przynajmniej mi się tak wydaje, że one tak właśnie wyglądają, dlatego starałam się je tak wyczesać troszeczkę na takie mocne łuki. Jeżeli chodzi o usta, to Marilyn Monroe wcale nie miała takich dużych, ponętnych ust. Tu też oszukiwała wszystkich. Pewnie teraz by <laughs> sobie powiększyła po prostu usta. No ale w tamtejszych czasach trochę kobiety miały wszystko utrudnione. No i po prostu malowała konturówką usta i z takich jeszcze po prostu jakby ponad swoje usta. I z takich jeszcze jednych ciekawostek o makijażu Marilyn Monroe, przepraszam, to było właśnie to, że Marilyn Monroe używała 5 rodzajów szminek, 5 różnych kolorów szminek. Ja tutaj te usta mam troszeczkę za ciemne, bo tak naprawdę Marilyn Monroe używała do środeczka takiego zwykłego cienia pastelowego. No i tutaj też kolejny trik, używanie białego cienia, żeby rozświetlić właśnie usta, nadać im takiego troszeczkę jakby komiksowego <laughs> charakteru. No i teraz się zajęłam nosem. Nosek musiałam troszeczkę zrobić taki prostszy, ładniejszy, mniejszy, bo mój jest trochę taki garbaty. <laughs> I po prostu zwykłym brązowym cieniem, stara metoda jak świat, wyblendowałam po prostu różnicę tego cienia i dodałam jeszcze rozświetlacza w środek nosa. No i teraz pieprzyk, słynny pieprzyk Marilyn Monroe, wykonałam zwykłą czarną kredką.
Jeżeli chodzi o resztę stroju, to zakupiłam jej właśnie sukienkę i perukę w typowym halloweenowym sklepie. Peruka, powiem Wam szczerze, że no troszkę przypomina Marilyn Monroe, ale moim <laughs> zdaniem bardziej przypomina na przykład Gwen Stefani z jednego teledysku, albo bardziej by tu też pasowała Madonna. Tam widzieliście wsówki czarne, bo troszkę podpięłam tą perukę, nadałam jej troszeczkę innego looku, ale tych wsówek później tam wcale nie widać, więc tym się jakoś bardzo nie przejmowałam. I peruka jest dość duża, ja mam dość małą głowę i to taki śmieszny był taki efekt, ale przynajmniej jestem taka trochę przerysowana, właśnie taka komiksowa. O taki efekt mi właśnie chodziło. Teraz będę Wam zaraz pokazywać, jaką mam dużą głowę. <laughs> No i jak Wam się podoba efekt końcowy? No i sukienka. Sukienka też kupiona właśnie w typowym halloweenowym sklepie. Powiem Wam, że jak na taki zwykły kostium całkiem ładnie i przyzwoicie jest wykonana ta sukienka. A tutaj już efekt końcowy. No i jak podoba Wam się <laughs> moje wykonanie Marilyn Monroe? Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że wykorzystacie moje pomysły. I ja już się z Wami żegnam z tej serii halloweenowej i życzę Wam wesołego Halloween! Buziaki, pa!